Cześć, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy Eurocops. I w tym odcinku zrobimy tak, że niby to będę grał sobie cały od nowa tą misję, ale powycinam fragmenty do momentu, aż do którego doszedłem. I tak to będzie sobie tak to troszeczkę poprzycinane. Wychylanie się w lewą stronę, tak bardzo spoko w tej grze. Dlaczego ja tak wciery dostaję? Kurde, przestańcie mnie tu napieprzać tak. No. Serio, wszyscy obrywają jak szmaty. Przy jednym harem mam grać. Oj, ciężki mój żywot będzie tym razem. Teraz najgorszy jest hangar. No to teraz idzie trochę lepiej. Mam dwóch cepów jeszcze żywych i sam jestem jeszcze żywy. Nie wiadomo jak długo. No teraz już trochę lepiej, ale dalej mi tylko dwóch gości zostało. A jeszcze trochę misji zostało, jest do przodu. Do zrobienia. O fuck. Leż tam jak leżysz. Z lewej idzie. Ostatni punkcik, jeszcze żyje. Uhu. Harry. Don't die. Oho, już ktoś lezie. Spitalać mi stąd.
Lecuć, póki już. Kurde, wychylił się i mnie strzelił. No za gówno. O, w mordę. Tu mamy prawdziwy komitet powitalny. Już ty szmaciarzu. Oho. Spitalam. Tylko tu jeszcze ten ziomek. Okej, w którą stronę mamy iść? Byle nie w stronę światła. Nie no, ale serio, w którą? Okej, tym przejściem. Ale tu by to zaraz goście. Którzy mnie na strzała trafią od razu. A spitalam im po prostu. Gościu, idź tu, a nie. Nie strzelaj do niego. Spieprzaj stamtąd, kurde. No chodź. No. 2 do 3 kresek. No super ekipa. Obydwaj mi zaraz zginą. Z gówna. O, w mordę. To tu tym śmieciem nie idzie tego zrobić. Co za daleko. A jednak idzie. Lul. Ta gra jest taka beznadziejna. Serio! Z takiej odległości z shotguna gościa ściągnąłem na hita. Wbiegł mi tam za skrzynki. Wystarczy się nauczyć tych celowników i widzę, gra się już przechodzi. Gdzie to gówno jest? Po ciulu on tam został. Chodzić nie umiesz, szmaciarzu pieprzony. Tu, patrz, schody, do góry, idź! No, no. No. Nareszcie. O, jak ja to przejdę, to ja będę taki szczęśliwy. Że nie sfiksowałem. O ile nie sfiksuję.
Serio? Serio? A ty pieprzony gnoju, co tu robisz jeszcze? Aż cię odstrzelę. Leź tu i to naraz. I to już. Tu mi radar nikogo... Aha, stamtąd mnie ściągają. Super, snajperzy, kurde, przez siatkę. Aha, ta siatka jest dla picu. No tylko pogarsza widoczność. A ja ładuję 8 szelców, machając jakimiś guzikami, które nie istnieją. Dobra, coś tam zabiłem. Mam jeden tutaj HP na tym głównie. Jeszcze 3 na tamtym. Może to przejdę. Ale słabo to widzę. Wezmę sobie pistolet może. Strzelanie na Chucka Norrisa zawsze jest spoko. W każdej grze to daje radę. Pistolety jedynie są w grach dobrze <laughs> zrobione. W takich. Lul, co ja zrobiłem? Gość co dostał w mordę. No, pistolety są najlepsze, bo są celne i mają ogromny zasięg. A przede wszystkim to, że są celne. W sumie tym gościem z shotgunem to tylko można latać z pistoletem. No shotgun nie dość, że się jakoś dziwnie przeładowywuje, to jeszcze strzela nie wiadomo gdzie i w którym miejscu jest ten celownik i do kogo i w ogóle. Nic przy nim... O fuck, w ryj zerwałem. Nie no, a ten se znowu tam zrobił jakieś, nie wiem, imprezkę. Ja to otoczony, ten se stoi gdzieś. Trafię? Oho, chyba nie. Skąd? Idę po tego frajera. Ten znowu nie może trafić. No i czego on tam stoi jeszcze? Takie trudne to jest przejść przez między skrzynkami. To jest jakiś breakdancing do przodu, do tyłu, do przodu. Idziesz? Czy nie idziesz? O! Chodź! Chodź, chodź, chodź. Się nie będę zapylał tyle, jak ja padnę.
No to jeszcze tam w hangarze trzeba będzie wejść, o masakra. Osłoni mnie, a gdzie? Muszę się sam z karabinem maszynowym prać. Halo! Idziemy! No. Dziękuję, że pan raczył mnie posłuchać. Ty wstajesz? Nie. Już miałem obawę, że ten jeszcze próbuje sobie tu wstać. O, ja już życia nie mam, świetnie. A ci we dwóch co tam robili? O, w mordę ich tam nasrało. Elegancko tych się rozpykało. Ta ciućma się wróciła gdzieś, no to pięknie. Idziesz czy nie idziesz? Mogli przynajmniej tym botom dać jakieś, nie wiem, inteligencję, cokolwiek. Tak w rekompensatę tego systemu celowania. Teraz mnie zblokuj, a idź se na pałę. O bo nie, bo mi życie stracisz, debilu, stój! Kretynie skończony. Biegnie na pałę do przodu, już życie całe straci. No, nie, no to się nie da tej gry przejść chyba. Później to chyba na łatwym następnym raz tą misję robię. No i stracił życie, bo po co to komu, no nie? Fuck, a ich nasrało. Zabija co? Tylko przeładowywuje. A ich tu jest. Tam się jeszcze coś rusza. Okej. No to ich tu jest jeszcze trzech. Tylko czapki wystają. Z tymi czapkami to fajnie, ale... Oho, tu jeszcze jest. Masz brzuszek. Tu teraz mi wyleci z Oho, to u góry wyleci. No i po ciul się teraz przekręcasz, zjebie.
No, sobie prędzej nogę złamał, niż ja go zastrzeliłem. <sighs> No fajnie, do tego hangaru też muszę wejść. Jak ja się cieszę. Jak ja się cieszę. No już napieprzają. Czy się da po drabinach chodzić? O, a jaki to jest fajny system wchodzenia po drabinach. O ja cię pierdzielę. O, w mordę! Więcej się ich tam nie dało. Gdzie on polazł? Biegają takie małpy i tylko strzelają. Nie ma tak celownik we własnym ramieniu. Pozdro 600, 900. Ten se stoi, plecy mi tam osłania. Co? Przecież gość mnie nie widział nawet! Ja pierdzielę, no! Z takim interesem. Head is down. On był downem, a nie, że zginął. Wejdę teraz sobie od frontu, to przynajmniej wyrżnę ich więcej. Na starcie. Tak, celuj se tam. A ich tu nazbierało się. Gdzie oni biegną? Stoją tu na razie. A pies wie gdzie, jak się to wychylić, żeby nie oberwać. Po prostu wyjść. Okej, oni są tępi, gdzieś se stanęli, nie widzą mnie. Ten z lewej się go obawiam trochę. To on z prawej gościa i z lewej. Nie, z prawej obydwaj są. No okej. Nikogo więcej w tym hangarze nie ma? O, nie ma. Czyli tych dwóch sobie rozwalę i mam spokój. Gdzie oni zniknęli? Gdzie oni są? O, dostał w lufę.
Aha, to teraz się skapnąłeś, że tu jest ktoś do strzelania. To fajnie. Okej. Chwila spokoju, mogę ten punkt przejąć, który jest nawet zaznaczony w złym miejscu. To oni teraz będą mi wchodzić tędy. O, już nie muszę tu stać. Ja i tak wiem, że zaraz mi tu ktoś wbiegnie. To niestety takich bugów, że jak się misja przeskoczy, to ten. To nie znikają, to nie ma. <laughs> Powiedzcie, że to już będzie ostatnie miejsce w tej misji, bo ja chcę to przejść. O, w dupę na plecach mi się coś zrespiło. Jak ja tu mam wejść? Aha, to jest to drugie wejście, co mnie nie interesuje. Ja chcę sobie wejść tradycyjnie. Niech ten radar mi zaświeci, gdzie oni są. No co to, to jest pusto? O, w mordę! A ich tam napieprzyło. Ojejku. Ja muszę to zasejwować. Level 2. Ostatki. Ostatki. Okej. No to teraz mogę sobie się już bawić. I twierdzę, że to jest do zrobienia na tym tą postacią jeszcze. Przerwa na przeładowanie. O, w mordełę. No to zaraz giniemy. Uhu! Leć w stronę słońca! Oczy szeroko otwarte. Szukam wroga. I go chyba zarżnę, jak go znajdę. La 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 la. Biegnijmy. <laughs> Okej, chyba tylko mi ktoś tu wchodzi. No, ktoś wchodzi.
What? Zginąłem, gdy... Nie! No, <laughs> co? Zginąłem w momencie, gdy mi misję zaliczyło. Wypierdalać! Bob is down! On jest downem, dokładnie. Pierdzielę im granat. Ciekawe, czy oni wszyscy tu przyjdą. Ja mam czas. Ja sobie poczekam spokojnie. Może oni są mądrzejsi niż moi pomocnicy. Tak sobie tu celownik zostawię. Zobaczymy, czy będę przychodzić. No, idą. Ile mam amunicji? 70, dobra. Mogę sobie tak czekać. Może jak się zatrzymają. Chyba stoją już. Coś tam się jeszcze palęta, ale... Tu mi się palętają. Okej, oni wyszli z budynku chyba. Jeśli tak, to bardzo fajnie. To robimy kolejnego save'a. Ostatki dwa. Góry nie ma już. Człowiek się skupi na tak dalekim celu, a tu stanie pod nogami nawala. To wszyscy już? Nie, gdzieś idą skądś, ale... Skąd i gdzie? Tu jeszcze coś będzie pewnie. Czysto? Nie, już coś peca do mnie. Save. <laughs> Ostatki 3. Tylko że teraz jest lipa, bo mam tylko... Bo nie mam zdrowia. Jestem martwy prawie. Padam na strzała.
No i niby na radarze teraz czysto. I to jest ten punkt ostatni, co jest na nim Mission Complete. 8 6 4 2 K! Mission Complete! Oh yeah! Udało się! England! Level complete! Super. No i po co mi zwłoki pokazujecie? A zresztą w sumie. Nie no, bez jaj trochę. Co? Ja taką drogą szedłem? Okej, myszką się przewija.
С помощью информации, предоставленной полицией голландского порта Роттердам, нелегальная партия оружия и взрывчатки была отслежена к отдаленному порту в России.
No, mamy tutaj naszą misję. To zobaczmy. No, mam zrobić nic, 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 nic.
Съемки, произведенные со спутника, пока
Okej, rozumiem. No nie, u ruskich teraz. A nie, to jest noc. No, o, w mordę, to będzie dopiero męka. Dobra, ale to już na szczęście w kolejnym odcinku. Ale to też jest Rosja, widzę, bo jest Wladimir, Iwan, Save 3. Okej. I komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.